Okej, słuchajcie, no i mamy teraz tutaj mapę Suburbia. I jak zawsze mamy tutaj zrobić pro scory, high scory, high combo, collect skate, nose grab between the ramps, help. Yy, mamy tam komuś pomóc. Dobra, zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądało. Suburbia, ty, bardzo fajna mapa, ty, jest jakieś pod Halloween czy coś. Fajnie, to jakiś dom strachów. Na tej mapie na przykład jeszcze nie grałem. O kurczę, dobra, tutaj te pro score, tu wszystko, ok. Collect skate. Yy, ok, nose grab tu mamy zrobić. Pomóż temu mężczyźnie, dobra. Restore power to the dish. Squash <laughs> five pumpkins, ok, happy Halloween. Get secret tape, ty. Ty, jaka piękna mapa! Nie wiem czemu, ale od razu mi się przypomniał Grove Street. Nie wiem, może przez te kółko, kółko, które tutaj jest. Z G T A San Andreas. Słuchajcie, i tutaj po lewej stronie, jak się zrespimy, yy, nabijemy sobie te pro punkty, yy, te kombosy i to wszystko na razie. Bo tu widzę, że mamy takie tutaj dwie fajne rampy, że możemy tutaj to spokojnie sobie to zrobić. A punktujemy tutaj. Oczywiście nie musimy to robić w jednej kombinacji tych wszystkich punktów, ale jeżeli ktoś potrafi, to czemu nie, nie? Okej. High score, pro score, combos pewnie i six score. Dobra, mamy tu wszystko zrobione. Yy, mapa naprawdę bardzo fajna. Czy tu możemy się dostać do tego domku? Na pewno tutaj będą jakieś sekrety, nie? Na sto procent. Okej, dobra, zabieramy sobie litery skate. Jak rozpoczynamy mapę od razu, to na wprost mamy S-kę. Tutaj jedziemy od razu w lewo na te dachy. Tutaj mamy K od razu. Spoko. Yy, litera A jest tutaj na tych rampach, co myśmy robili te proskory. Tu jest E też na prosto. Cyk. No i T, T jest tutaj obok tego, nie wiem, co to powiedzieć, zamczyska. No i to jest tutaj obok tego domu strachu, można powiedzieć. Dobra. Czy tu musi... Czy tutaj... Czy tutaj można wejść w ogóle? Tu jest ten gościu. Have you seen my big chopper? Czy my tu mamy wjechać? Bring him the axe. Aha, dobra. Z początku mapy tutaj jest ten axe cały, czyli ta siekiera. Czyli dobra, wykonujemy tutaj grinda. Dobra, you found an axe. I to jest chyba ta misja, że mamy pomóc temu gościowi. Dobra. I co? Trzymaj. Little Pigs.
O panie złoty. I co nam to odblokowało? Dobra, spokojnie, możemy sobie tutaj wjechać. I co to jest tutaj? Tutaj będzie jakaś znajdźka chyba, tak mi się wydaje. Dobra, może trochę mocniej tutaj wyskoczy. A, to jest po prostu punkt cech. Dobra, zabierzmy sobie tutaj te punkty cechy teraz. Jak już tutaj jesteśmy. Tak, tu mamy pierwszy. Musimy odblokować tą mapę. Co tu się stało, ty? Uha! Co tu się dzieje, ty? Jakieś camkości wychodzą. Dobra, tu jest moneta. Dobra, zabierzmy sobie tą monetę od razu. Jak już tutaj będzie też to w tej lokalizacji tutaj zebrane. Dobra, kolejne punkty cech. Tutaj jest od razu tutaj. Chciałem powiedzieć przy tym domu C J'a, bo to tak akurat jest to usytuowane, choćby niczym ten, ten dom właśnie w G T A San Andreas. No ale to nie jest, to jest Tony Hawk Pro Skater trzy plus cztery. Ty, co to za koteł tutaj? Aha. <laughs> Z kartonu. Dobra. Tu mamy kolejne punkty cech. Dobra, tu wystarczy wykonać grinda. Dobra, cyk. Tutaj kolejne monety. Dobra, jakoś się udało. Matko i córo, za chyba za szóstym razem. <laughs> Dobra, tutaj mamy punkty cech kolejne i tam mamy też yy, nasz cash, można powiedzieć. Jak tam się dostać do tego? Może tutaj grindem, jakbyśmy tutaj na przykład wjechali. Tutaj na ten dach, gdzie, gdzie była ta litera K. Tak, to mamy wykonać grinda na pewno. I przeskok. Dobra, i na ten dach się teraz dostać. Matko, tutaj trzeba ostrożnym być. Okej, trzy na trzy stat points. Yy, pieniądze nam jeszcze nie zostały. I jeden ten, yy, jedna ta znajdźka. Nie widziałem jej tu na razie. Mhm. No nic, szukamy, szukamy dalej, gdzie ona by się tutaj znajdowała. Tutaj mamy też tą yy, deskorolkę mapową, można powiedzieć, tak? Tutaj musimy trzymać yy, górny yy, ten przycisk yy, jechania do przodu, żeby tutaj się dostać. No i tutaj od razu skakujemy, nasz, mamy naszą ukrytą deskę. Yy, dobra. I została nam tak, yy, jedna ta, jedna ta znajdźka i jedna forsa. Ty, jak? Ty, jak to zebrać, ty, patrz to. O kurde, ty, to nie będzie chyba proste tutaj zebranie tej, tej monety. Nie, tutaj jest poza mapą.
Ty, co ja tutaj podpaliłem w ogóle? Ale było blisko, ty, ja cię kręcę, ale chyba tak to mamy zrobić, bo nie, nie widzę innego wyjścia. Dobra, za drugim razem. Chyba tak to trzeba było zrobić, bo tutaj nie szło chyba tam inaczej doskoczyć. No, powiem wam, to już było ciężejsze. Okej, i teraz tak, jak mamy się tam dostać do tego tejpu i do tej y, znajdźki? O, jeszcze raz tutaj będziemy, tutaj spróbujemy od tej strony. O! Dobra, ciśniemy do przodu, tutaj jakiś skok w lewą stronę. Ua, dobra, dobra, jesteśmy tutaj. Rewerta zrobiłem, okej. Mamy to. Dobra, troszkę to zcheatowałem, ale chyba tak to trzeba było zrobić. Ale tutaj też mamy takiego grinda. Ale tu jest ten tape pod tym, ty. Dobra, skakujemy tak na spontanie. Po prostu przed siebie do przodu, lekko. Oj, chyba nie wyszło. Cholipka. Golf fry. Yy, to nie można zrobić nose grinda, tylko nose grab, czyli trzymany to jest. Okej, dobra. Czyli tutaj pomiędzy tym. Dobra, spoko. Superowa sprawa. Matko, ta piosenka. Czasy Tony Hawk Pro Skater cztery, coś pięknego, nie? Okej. Restore power to the dish. Yy, mamy jeszcze tutaj zebrać pięć tych pumpkinów. Dobra. Tak, tu jest jeden od razu, jak jest ten nasz pałac. Tutaj trzeba wykonać po prostu grinda. Ok, tu jest od razu też drugi. Po lewej stronie można powiedzieć. Szukajmy, szukajmy. One gdzieś tu będą ukryte w ogóle. Dobra, tu jest jeden też blisko tego centra. Matko, ale mam farta, że po prostu na nie natrafiam tak po kolei. No miejmy nadzieję, że teraz znajdę to, ten, tą ostatnią sztukę. Gdzieś tutaj może. Ty jest tam, patrz. Tutaj trzeba zrobić szybko wallride'a, czternaście sekund. Dobra, matko i córo. Fajnie to się udało zrobić. Okej, restart power i get the secret tape. Dobra. Okej, tu ma, tutaj mamy tak, branch cleared. Tutaj też... Ty! W jednym miejscu dwa zrobiłem. Co? To jest w ogóle.
To jest chyba w ogóle tutaj wszystko w pobliżu. I musimy chyba poszukać tam, gdzie y, są takie zakłócenia. Takie mam wrażenie. A tu jest też takie zakłócenie, dobra. Czy to jest, słuchajcie, wszystko tutaj przy tym... Przy tym domku takim z początku? Aha! Nie wiem, o co tutaj, tutaj chodziło. Może myśmy mieli tutaj cztery razy po prostu na tych tutaj, na tych kablach tutaj pogrindować. Coś tu się odblokowało. Czemu tam ten dom był pokazany? Red level. Coś tutaj się odblokowało? To tutaj można wjechać, czy co? Aha, nie, dobra. Po prostu sobie gościu tam y, mógł sobie popatrzeć na telewizor. Okej, no i tamten secret tape mamy tutaj z przodu. Jak tam się dostać teraz w ogóle? Na początku użyję... Ty! Może nawet tak byśmy to zrobili. Słuchajcie, inwestujcie tutaj w statystyki w Ollie i w Speeda, nie? To naprawdę, przez to możecie dostać się naprawdę łatwo do jakichś tam miejsc fajnych. Może to mamy się dostać do tego tutaj, do tego sekretnego place'u i tutaj się od tej strony dostać. A, takie tutaj buty, siemanko, o matko, co to tu jest, pa jakieś tam. No, mapa halloweenowa można powiedzieć. Super, super. Okej, no i tutaj używamy grinda i cyk, get the secret tape. Także dobra, to chyba byłoby wszystko. Super mapka, powiem wam. Fajna taka halloweenowa, fajny klimacik tutaj buduje. Yy, bardzo wam dziękuję, że się dotrwali do końca tego odcinku. Yy, chyba wszystko zebrałem, także naprawdę bardzo wam dziękuję jeszcze raz. No i widzimy się w kolejnych odcinkach Tony Hawk Pro Skater trzy plus cztery, bo nostalgia tutaj przebija nam wszystko. Trzymajcie się, no i na razie.